Co będzie? Nie wiadomo. Nie wiadomo. Każdy dzień przynosi coś nowego, jakieś nowe informacje, nowe sytuacje, telefony, historie. Pozostaje być dobrej myśli i robić po prostu to, co jest do zrobienia. To wszystko. Chyba co mam na dzisiaj do powiedzenia. Zobaczymy. Dobrze by było ustanowić po prostu jakoś to, żeby to zawsze było takie samo. Albo i nie. Może po prostu montować wypowiedzi. Coś mi tutaj ta cytrynka usycha. No dobra, to żegnam.